Cześć, witajcie, witam was serdecznie, tu Kamil z kanału O Wszystkim i o Niczym. Dziś chciałbym was zaprosić na kolejną część z serii Medal of Honor. Tym razem będziemy kontynuować historię Jimmy'ego Pattersona. Będziemy się kierować teraz przez linię Zygfryda do dobrze znanej nam lokacji Fortu Schmerzen, którą odwiedziliśmy już Medal of Honor Allied Assault w finałowej misji. Tyle tytułem wstępu i zapraszam.
This is the latest reconnaissance from the Siegfried Line. Now that Montgomery's attempt at a shortcut has failed, we're going to have to get through Germany the hard way. This is the Moselle River near Metz, and this is Fort Schmerzen, which is proving to be one tough nut to crack. Thick concrete walls, artillery, machine gun emplacements, dragon's teeth. It's a briar patch of German defenses. Now what you see in the recon is only the tip of the iceberg. These forts go incredibly deep, sometimes 4 or 5 levels down into the earth. They're completely self-sustaining. They have their own command and control centers, radio rooms, supply bays, dormitories, and kitchens. Jerry can stay down there for weeks, even months at a time. And of all these fortifications, Schmerzen is the biggest of the lot. While we've been able to knock out some of the smaller forts, Schmerzen has remained impenetrable. They keep pouring resources of men and equipment into it, even though it doesn't make much tactical sense now that we can effectively flank the position. Unless, that is, something sinister is going on down there that we don't know about. And that is what is scaring us. I'll be honest with you, son. You're not the first agent we've tried to send in there. But it's imperative that we find out what the Germans are up to, so that's why I've personally assigned you this mission. The Nazis are hiding something deep inside Fort Schmerzen, and my gut tells me it's something bad.
No i dobrze, mamy 25 listopada 1944 roku. No i cóż, tak jak mówiłem, będziemy tutaj próbować zrobić sabotaż Fortu Schmerzen. No i co? Zacznijmy od dostania się do samego fortu. Tutaj będzie to zadanie właściwie, które może być dobrze znamy, tak? Ogrywaliśmy w pierwszym Medal of Honor wydanym na PC, na finałowej misji właśnie akcję z tym fortem. No i co? No, trzeba będzie atakować jeszcze raz. Troszeczkę w innej scenerii, w letniej teraz tym bardziej, znaczy w letniej, w takiej jesiennej. Właściwie szybko zabiłem dwóch Niemców, ale nie zobaczyłem celów misji. A więc tak, mamy zniszczyć bombowiec nurkujący Sztukas, zlokalizować łom i otworzyć sobie drogę do fortu.
Dobra, mamy czterech tych. A ta małpa jak tu wlazła? Ja się pytam, jak ta małpa tu wlazła. Bananowiec jeden. Następny bananowiec, patrzcie państwo. No i dobra. Jest jakiś tam sobie strażnik. Trochę potańczył, ja trochę, słuchajcie, niepotrzebnie amunicji. Boję się, ten CKM tu mnie chyba pociągnie. A jednak nie. Dobra. Dobra, nasza. Udajmy się na tą ścieżkę przed nami i nie, nie jest to ścieżka z gówna. Nie jestem skurwolem z kapitana bomby. Wolę mefedron. Znaczy żartowałem. Chyba mnie nie widzą. Ale teraz już mnie zobaczyli na pewno, no jak ja zacząłem ich tam zabijać. Prowadzić im eksterminację. Jest i kolejny gołębniarz. Granat. Dobra, w ostatniej chwili. Trochę zaryzykowałem teraz tym ostrzałem. Pięknie. Dobra, mamy następnych dwóch wyeliminowanych. Ten nas nie widzi. I dobrze. I dobrze, że nas nie widzi. Dlaczego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Gołębniarz. Nie ma spania. O, to z tego PMA to sobie możesz tu strzelać z tej odległości. Nie ze mną te numery. Hop. O, mocno rzucił. Celowanie tym tutaj krzyżakiem to jest naprawdę tragedia. Ja się chyba nigdy nie przyzwyczaję. Dobra. Zejdźmy sobie do tego tunelu, do tego okopu. Bo wyczułam kłopoty. No i dobrze wyczułem kłopoty. Ale to będą chyba jeszcze większe kłopoty. No jasne. Dlaczego mnie to nie dziwi? Mamy zabawkę.
Dobra. Problem się bardzo szybko sam rozwiązał. Myślałem, że będzie gorzej, a jednak nie. Ale właśnie dobrze, że tu poszliśmy, bo gdybyśmy tutaj nie poszli, moglibyśmy się ten CKM naciąć i mielibyśmy naprawdę duży chyba problem z wyeliminowaniem tego CKM-u. Pu, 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 pu. Lecimy, lecimy dalej. Gołębniarz. Gołębniarz. Pięknie. Ten tu normalnie jakieś bramy pilnuje. Cholera wie, czego on tu pilnował. Drzwi do lasu pilnował chłopak. Tak mi przykro. No dobra. Słyszę Niemców. O kurde. Więcej was matka nie miała? Jeszcze jeden przyszedł. No co daliśmy po razie, dobra. Pięknie, pełna apteczka, więc mamy praktycznie pełne zdrowie. Skręcimy sobie teraz w prawo. I znowu w prawo. I zostaniemy trafieni przez Niemca, bo możemy. Dobra. Full życia i teraz postarajmy się tego życia głupio nie tracić. Boli mnie trochę to, że kończy nam się amunicja w karabinie, jednak ten karabin jest dosyć mocną bronią. Dobra, tu są jakieś skrzynki. No wdrap się, koleś. Szwab? Jest, patrzcie, patrzcie państwo, są szwaby. Trzeba będzie uważać na nich. Dobra, pięknie wyeliminowany następny. Przeskoczę tu? Przeskoczę. Dobra. To fajnie. Ale fajnie byłoby, jakbym go trafił. Nareszcie.
Dobra, gołębniarz. I tu chyba chodziło o ten samolot właśnie, ten sztukas. Tak jest, wykonaliśmy zadanie. Mamy znaleźć łom. Gdzie tu może być łom? Właściwie wszędzie, ale... Cholera, CKM. Jeden zdjęliśmy. Znaczy drugi zdejmiemy. Dobra, udało się. Mamy łom. Pełną apteczkę. Także jest dobrze, mamy dużo życia. Ten nas nawet chyba nie widział. Ale jego kolega już na pewno nas usłyszał i widział, albo i nie. Wstanie, nie wstanie? Pytanie, czy wstanie? Chyba że mu stanie. No ale dobra. Nie będę wnikał w to, co mu tam co tam mu się dzieje. Jeden gołębniarz zdjęty. Drugi gołębniarz też zdjęty. No i dobra. Właściwie tutaj... O, cholera. Jest wyeliminowany. Ale mam jeszcze złe wrażenie. Kurde. Ojej, ojej. Czy dam radę go trafić z tej pozycji? Trafiłem go. Trafiłem go! Nie wierzę. Nie wierzę normalnie, że go trafiłem. Dobra. Mamy odnaleźć teraz poziom pierwszy podziemny. Da się zrobić. Drodzy Państwo. Kolejne bydlątko niemieckie. Jednak przeżył, ale już nie na długo. Nie na długo. Ten też trupem. Dobra, czyściutko, elegancko. Proponuję stąd się zwijać. Póki Niemcy nie, właśnie Niemcy podchodzą pod ten bunkier, będzie ich dużo. A po cóż walczyć, jak można już to ominąć? Tak jest, tak jest. Mamy już tutaj wejście do tych podziemi i jesteśmy we forcie. Udało się, jesteśmy we forcie.
Dobrze więc, mamy tutaj, dostaliśmy się do fortu. Będziemy musieli działać teraz we forcie. Także działamy, lecimy. Co musimy zrobić? Wysłać wiadomość SOS fałszywą, znaleźć rozkazy dla pułkownika, od pułkownika Müllera i uzyskać dostęp i klucz do niższych poziomów. Dobra, da się zrobić, więc przejdziemy od razu na Thompsona już. Rzucił mi granat, to łajza nazistowska. I na co ci to było? Po co? Dobranoc. O nie! O nie! Nawet dwa rzucił. Uwierz mi, że oddam. Dobra, zajmijmy tą wieżę strażniczą. Idzie dobrze. Powiedziałem nawet, że bardzo dobrze. Giń. Mamy radio. Także wyślijmy tą wiadomość SOS fałszywą. Dobra. A na mój głos ona nie jest fałszywa. Bo naprawdę dostaniemy wciry. No ale mniejsza o większość. Dobra, pora wyeliminować kolejne dwie wieże. Wartownicze jakby. Jedna już jest z głowy, teraz pora na drugą. Pięknie. Tu byliśmy, także idziemy po schodach. Teraz wieżę bojową trzeba wyeliminować. No i właśnie nastąpiło to. Kolejny zgon. Ten też nie zdążył nawet zareagować. Herklop. Dobra, jednego mniej. Następny.
Idzie się trochę rozdrażnić na tą grę. Prawdę mówiąc, paluchy trochę już bolą od tego kontrolera. No jednak nieprzyjemne jest trzymanie tego na tym krzyżaku. Dobra. No ale w każdym razie idziemy dalej. Mamy rozkazy od tego Müllera całego. Doszło nam zadanie, żeby znaleźć maskę przeciwgazową. Dobra, da się zrobić. Amunicję zdobyliśmy, małą apteczkę też. Cholera. Gdzie my weszliśmy? Tu jakiś normalnie szwab. Cholera wie, skąd on się wziął. Tego Boga mnie z piątnicy. Skąd? A jednak z piątnicy. A myślałem, że piątnica już mnie nie będzie nawiedzać, ale dobra. Jeszcze gdzieś słyszałem. Jeszcze gdzieś biega łajza. Tylko gdzie? Dobra, na razie jedną wyeliminowałem. Amunicja to SMG się na pewno przyda. No karabin również. Alarm? Nie będzie żadnych alarmów. Coś ci powiem, kolego, idę po ciebie. To jest twój ostatni strzał na tej wojnie. Idziemy, idziemy. Proponuję użyć granat, bo tu taką dziurę widzę piękną, aż się prosi, żeby ten granat tu wpadł. Ciekawe, czy to coś dało. Bo słychać ich, biegają. Szwabiątka. Nie dało nic, to kompletnie. Jednak uciekli od tego granatu. A szkoda. Dobra, pięknie. Wyeliminowany kolejny oddziałek. Jesteśmy bliżej kolejnego zwycięstwa, chociaż poszedł mi chyba na plecy, no.
Trzeba się teraz wrócić, zejść na dół. Akurat ten element to chyba wszyscy kojarzycie z tej misji finałowej z Allied Assault. Też było takie zejście, to jest kompletnie ta sama mapka, tylko troszeczkę właściwie to był pierwowzór tej mapki właśnie właśnie na bazie tej mapy. Właśnie była zrobiona właśnie finałowa misja właśnie w Allied Assault. Tu jest to środkowa misja. Na razie idzie wręcz perfekcyjnie, bym powiedział. Wręcz prawdziwe złoto. Ale na pewno tak nie będzie cały czas szło. Tego mogę być pewien. Jest i następna łajza. Wyeliminowany. Ale widziałem maskę przeciwgazową. Tak jest, widziałem maskę przeciwgazową i ją zdobyłem. Teraz może zdejmijmy tych tu leszczy w tych koszarach, jakby, tak jakby łóżka koszarowe. Tak jest. Tu jeszcze chyba na łóżku był. Tak jest. Prawidłowo. Jak to mawiają, dobry Niemiec to martwy Niemiec, więc kultywujmy tą tradycję spuszczenia w pierdolu Niemcom. Ja bym Niemcom jednak nie ufał. No i to kolejny jest jakiś herklop. Mamy klucze. Mamy klucze. Także możemy dostać się teraz do tutaj na te niższe poziomy. Ale jednak chyba będę musiał się zwinąć jakąś apteczkę, bo robi się mało przyjemnie. Dobra. Amunicji też zaczyna brakować. Na dodatek. Pięknie idzie. Pięknie idzie. Jest szansa na zwycięstwo. No i co, szwabiątka, leżycie. Grzecznie. Grzecznie mi tu. Dobra. Także zwijamy się. Znikamy stąd. Prawidłowo. Dobra, znaleźliśmy te zejście do podziemi. Z przyzwoitą ilością amunicji. Jest dobrze.
Powiedział mi, że jest nawet bardzo dobrze. Zapiszmy to. No i dobra, lecimy. Mamy teraz zniszczyć produkcję właśnie gazu musztardowego, więc jesteśmy na dolnych tutaj punktach we forcie. Zresztą pamiętacie, Allied Assault. Co musimy zrobić w tym zadaniu? Aktywować tutaj zawór z gazem numer 1, aktywować zawór z gazem numer 2 i opuścić fort. No, warto zaznaczyć, że to jest tutaj podwalina pod ostatnią misję w Allied Assault. Taka misja córka, można powiedzieć. Świetnie wyglądają ci SS-mani. Znaczy, tak mi się tak wydaje, że to są oddziały Waffen-SS takie w tych maskach, w tych płaszczach brązowych. Naprawdę wyglądają epicko. A na 1999. Co mówiłeś? Przyjdź z tatą. Albo z tłumaczem, bo ci nie rozumiem. No, świetnie. Tak, Kamil, rób dalej. Nie daj się trafiać, chłopaku, nie daj się trafiać. Oj, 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 oj. No tak, ta celność tej broni. Dlatego trzeba tu naprawdę tony amunicji na tą broń. Na szczęście udało się ten oddział trzyosobowy wybić do nogi. Udało się ten oddział wybić, a trafiło się na następnych trzech. Amunicja mi się zaczyna kończyć. To jest niedobra informacja dla mnie. Będę robił co tylko będę mógł, co będę tylko w stanie, żeby tutaj uratować sytuację. Nie chciałbym jednak korzystać ze shotguna. Nie, cholera, granat! A ja się zaciąłem, o mały włos im zginął. Następny granat. No co za ludzie. Tak się lubicie patykami bawić? Co oni tak tymi granatami rzucają, matko?
No i co? I kolejna nieprzyjemna sytuacja. No i stało się, muszę tym teraz shotgunem całym przeklętym. Znienawidzona przeze mnie broń. Z tego się nie da trafić w nic. Ja nie wiem, jak się można jarać shotgunem w grach. Nie rozumiem tego i chyba z tego nie zrozumiem nigdy. Dobra. I? Czy się uda? Chyba się uda. Chyba się uda. Choć mamy mało życia. No zginiesz. Dobra, no i co tutaj zaoferuje ten misiek? Dobra, ten misiek zginął. Ale tu chyba jeszcze jakiś jeden był. Dobrze słyszałem. Leży. Dobra, życia mało, amunicji mało. Czyli można powiedzieć, że jednym słowem mam Ale nie. Ale nie, właśnie się uratowałem, mam teraz całe życie, więc będzie można powoli tutaj przejść w kierunku tych zaworów. No jak można z tego w ogóle trafić? Dobra, pierwszy zawór zrobiony. Dobra, pięknie. Pięknie. Jeszcze jeden? Drugi zawór. Nie, nie, zostaw mnie. Zostawcie mnie, szwaby jedne, paskudne. Precz z nazizmem. Paskudy jedne obleśne. No jak z takiej odległości mogłem nie trafić? Dobra. Wynośmy się stąd, bo naprawdę... Jeszcze jeden? I kurczę, żeby to był koniec już. Żeby to już był koniec. Tak, to chyba będzie koniec, bo już widzę wyjście. Serio? Jeszcze jeden?
Pies cię drapał. To chyba jest koniec. Chyba się udało. Tak, to jest koniec.
Along with tanks and artillery, a key ingredient of the 1939 Blitzkrieg was the Stuka dive bomber. Its powerful cannons could rip through any piece of armor, and the Stuka's telltale whistle as it dove towards its target became as powerful a psychological weapon as any of its explosive bombs. Göring and Hitler's success with the Stuka, however, would be short-lived. The Allied air forces would soon gain superiority of the skies.
No i to byłoby na tyle, kochani. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli średnio, to w bok, jeżeli nie, to w dół. Zapraszam do wspierania kanału, jak i do oglądania następnych materiałów, a także do subskrypcji i komentowania. Słyszymy się już niebawem. Piona!